Siemanko, jeśli oglądasz ten film, to znaczy, że Ania się zgodziła na to, żeby był ten film na YouTubie. Jest to odpowiedź na maila. Mail bardzo fajny, zawiera dużo ciekawych pytań, więc pomyślałem, że świetnie się będzie nim podzielić z Tobą. Wszystkie pytania napisałem w spisie treści na dole, więc lecimy z konkretami. No i jeszcze taka ciekawostka, ostatnie pytanie. Ostatnio myślałem właśnie nad tym, nad całą tą kwestią tych osób i chętnie podzielę się moimi przemyśleniami przy okazji tego ostatniego pytania, więc przechodzę do maila, będę czytał i odpowiadał najbardziej konkretnie, jak się da, mam nadzieję. Bardzo mi się podoba Twoje podejście, cześć Karol, do budowania strony na WordPressie i to, jak przedstawiasz je w darmowych materiałach, dzięki. Proszę bardzo, polecam się. Jestem na etapie budowania strony do projektu online, który ma dopiero powstać. Obecnie gromadzę materiały, treści i sprawdzam rozwiązania techniczne, które chciałabym zastosować między innymi klikając sobie tak wstępnie na zapasowej domenie. Uczę się, żeby właśnie nie być zwykłym, bezmyślnym wyklikiwaczem. No to jesteś w super miejscu, bo ten kanał jest właśnie dla takich osób, które nie chcą być programistami, albo chcą, a to jest jakiś pewien etap uczenia się WordPressa, ale nie chcą też bezmyślnie po prostu instalować kolejnych wtyczek, nie wiedzieć do końca skąd co się bierze, ważne, że działa, więc <laughs> to super i bardzo się cieszę, że tu jesteś, no bo właśnie to jest miejsce dla takich osób, które chcą świadomie korzystać z WordPressa. O właśnie, tylko świadomie dobierać narzędzia, które będą służyć mnie i moim odbiorcom, choć nie ukrywam, że jako kobietę ciągnie mnie do kilku wodotrysków. No i ja zawsze zadaję pytanie klientom, jeśli ktoś chce jakiś wodotrysk, okej, a czemu to ma służyć? No i przeważnie to są tylko efekty wizualne i ważne, żebyśmy projektowali skuteczne strony. Jeśli będą one ładne i skuteczne, co zmierzymy narzędziami, no to super, niech będą wodotryski, ale jeśli jakiś JavaScript ma po prostu spowodować, że pada śnieg, <laughs> oczywiście żartowałem, nie róbcie tego, a strona się ładuje przez to dłużej, no to bez sensu kompletnie, nie? Wiem, że nie o takich wodotryskach mówisz, ale tak mi się skojarzyło. Więc szukamy kompromisu pomiędzy tym tak naprawdę, bo chcemy też robić ładne strony, ale myślę, że dla klientów naszych ważniejsze jest to, co na koncie oczywiście, nie? Bardzo zainteresował mnie Twój kurs Gutenberg WordPress i Kadence Pro. W tym momencie po lekturze Twoich filmików dziubię sobie główną część strony na innym motywie niż Kadence. Kadence używam na podkatalogu do platformy kursowej na LearnPressie, ale ponieważ jeszcze to wszystko jest na etapie koncepcyjnym, to mogę łatwo pozmieniać. No spoko. Jeśli chodzi o inne motywy, no to są inne motywy, które są całkiem fajne i znośne. Najpopularniejszym jest Astra. Myślę, że głównie dlatego, że dużo osób korzystało z zestawu Astra plus Elementor i nie było wtedy jeszcze Kadence w ogóle na świecie.
Natomiast w moim mniemaniu po prostu Kadence daje najwięcej możliwości już w darmowej wersji, no a po prostu wersja Pro rozwala system. No i teraz moje pytania, czy w kursie kurs Gutenberg, WordPress i Kadence Pro będą również poruszane tematy platformy e-learningowej, czy tylko i wyłącznie w cudzysłowie zwykłe strony? Jeśli będzie można sobie pracować z Tobą również nad platformą do kursów, to pojawia się następne pytanie. No więc mam różne pytania odnośnie tego, w którą stronę pójdzie kurs, no bo on się cały czas rozwija, ja cały czas dogrywam nowe lekcje, głównie w oparciu o to, co kursanci mi mówią, czego potrzebują. No i zdecydowana większość, nie wiem, czy zdecydowana większość, nie sprawdziłem statystyki dokładnej, więc dlatego się zawahałem, ale bardzo dużo osób chce robić strony dla klientów albo już robi strony dla klientów i też ja pod tym kątem nagrywam lekcje, natomiast ten kurs nie pójdzie w każdą stronę, w którą może niektórzy kursanci chcieliby. Uważam, że to nie będzie dobre i już Ci mówię dlaczego. Nie będzie o platformach kursowych, nie będzie o e-commerce i nie będzie o na przykład SEO, z tego względu, że to są bardzo obszerne tematy. Każdy z nich można spokojnie zrobić kilka kursów online o każdym z nich. Ja bym chciał, żeby to było podzielone na konkretne moduły i ktoś chce dowiedzieć się czegoś o budowie stron na Kadence i Gutenbergu i wdraża to, a jeśli ktoś potrzebuje platformy kursowej, to bierze sobie inny moduł, czyli inny kurs i ewentualnie łączy to w zestawy, więc ja tak to widzę i nie będę rozbudowywał tego konkretnego kursu akurat o platformę e-learningową. Natomiast dalej będą wątki, które dotyczą też tutora, więc tutaj się bardziej odniosę do tego po prostu, jak mogę Ci pomóc. Gdzieś w materiałach mi przemknęło, że Ty robisz na TutorLMS. Wspomniałeś, że rozważasz udostępnienie swoim klientom wersji Pro na dożywotne licencje analogicznie do tego, co robisz z motywem i blokami Kadence. Czy faktycznie jest taka możliwość? Jest taka możliwość i jesteś trzecią osobą, która mnie o to pyta w grudniu. A mamy 13 grudnia, jak to nagrywam, więc czym prędzej powinna być taka możliwość. Ja mam teraz do zrobienia jakieś projekty do końca jeszcze, natomiast nie przeszkadza to temu, żeby zrobić na przykład landing page i ofertę już, więc mam nadzieję, jeśli ten film jest na YouTube, że w opisie, znaczy nie, zdeklarujmy się, w opisie tego filmu jest link do platformy kursowej gotowej. No i teraz ja mam wersję właśnie Lifetime tą Agency, ona kosztuje chyba około $1000 na tutorze. TutorLMS ma trochę inaczej licencję niż Kadence, bo tam mogę wygenerować po prostu takiego childa, czyli jeszcze jedną licencję dla konkretnego klienta. Więc jest taka możliwość po prostu i właśnie po to wykupiłem ten agencyjny pakiet. Ok, lecimy dalej.
Pro na dożywotniej analogicznie to było, czy faktycznie jest taka możliwość, oczywiście płatna, po prostu gdybym miała się przesiąść na tutor, to potrzebowałabym dropping content, a ten jest tylko w wersji Pro. No to okej. To jakby już odpowiedziałem wcześniej, nie? Trochę mi też doskwiera w tutorze ubogość części opisowej lekcji. Chciałabym móc wzbogacić treść lekcji o bloki Gutenberga, ale niestety do lekcji działał mi tylko klasyczny edytor WP. Być może robię coś nie tak. Bardzo dużo ludzi chciałoby rozszerzać lekcje o Gutenberga i myślę, że wreszcie się ugną deweloperzy tutora pod tym naciskiem i rozbudują trochę tę opcję. Natomiast ja też ręki nie daję uciąć sobie, w jakim kierunku rozwinie się tutor i faktycznie teraz nie ma takiej opcji. Niestety tutor dobrze działa na przykład z Elementorem. Niestety dla nas Gutenbergowców, natomiast no po prostu jeśli chodzi o Gucia, to mamy do dyspozycji to, co daje nam tutor, plus tak jak właśnie piszesz, na stronie kiedyś gdzieś wyczytałam, że dzięki wersji Pro można używać bloków do edycji lekcji w tutorze. Wiesz może coś na ten temat? Myślę, że chodzi o Kadence Elements. To są takie elementy, które możesz wprowadzać w dane części strony zamiast czegoś, albo nad czymś, albo pod czymś. Generalnie zadecydować, w której części pojawi się dany blok i może to być tylko jedna podstrona, a może to być szablon, tak jak na przykład, nie wiem, landing page mojego kursu to jest produkt WooCommerce, który tak naprawdę zupełnie inaczej wygląda w WooCommerce domyślnie i to zbudowane jest właśnie na elementach Kadence. I tutaj bym doszukiwał się, natomiast nie wiem na 100%, czy tak jest, więc jeśli to sprawdzę, to wrócę do Ciebie z odpowiedzią, bo prawdopodobnie można edytować szablon lekcji, ale pytanie, czy można, na pewno można dodać dynamiczną treść, znaczy nie wiem, czy na pewno, dodać dynamiczną treść do konkretnej lekcji, bo myślę, że tutaj o to chodzi, więc to jest do sprawdzenia po prostu. Czy będzie można podpytywać w trakcie kursu o to, jak zbudować taką platformę społeczności, jaką masz u siebie w oparciu o wtyczkę PeepSo? Bardzo mi się ta opcja spodobała i chętnie też wzbogaciłabym swoją stronę o tę funkcjonalność. Z Twoją asystą czułabym się pewniej, że zdołam sobie z tym wszystkim poradzić. Więc tak, PeepSo ma wersję bezpłatną i płatną. Ja używam wersji płatnej i ma świetny support, bo jeśli masz płatną wersję jakiejś wtyczki, to masz dostęp do supportu. Tam komunikujesz się oczywiście po angielsku, natomiast odpowiadają bardzo zwięźle. Nawet miałem taki problem, że miałem konflikt między wtyczkami i nawet nie próbowałem tego rozwiązać, tylko napisałem od razu do nich. No i deweloperzy napisali dla mnie wtyczkę, żeby ten konflikt rozwiązać. Pewnie uwzględnią to w następnej aktualizacji PeepSo. I mają oni bardzo dobry support. Natomiast oczywiście Też jeśli ja będę miał wiedzę na dany temat i będę mógł Ci szybko pomóc, to pomogę, szczególnie jeśli będziesz moją kursantką, no bo myślę, że będzie tak w moim biznesie, chociaż nie wiem, że będę miał coraz mniej czasu na wszystkich ziomeczków, bo jest Was coraz więcej, w sensie ludzi, którzy mnie obserwują w różnych kanałach i mam coraz więcej tych pytań. I mogę sobie czasem pozwolić na właśnie taki indywidualny film i odpowiedź, ale nie wiem, czy tak będzie zawsze, bo jeśli ktoś będzie moim kursantem, a ktoś będzie widzem na YouTube, szanuję bardzo jedną i drugą osobę, ale jednak ta pierwsza, która jest kursantem, jest też moim klientem i te osoby mają zawsze do mnie łatwiejszy dostęp, więc teraz, bez względu na to, czy jesteś w kursie, czy nie, to bardzo chętnie Ci pomogę, natomiast jak jesteś w kursie, no to po to mamy jakieś różne warsztaty, spotkania, czy nawet możemy sobie pogadać na konsultacjach, no to wtedy możemy sobie po prostu porozmawiać na różne tematy. Ja też miałem z kursantami spotkania, maile na różne inne tematy niż są w naszym kursie, więc tutaj jestem jak najbardziej otwarty, tak trochę się waham, żeby to mówić, bo ktoś mnie będzie mógł łapać za słówka później, na przykład jak to będzie na YouTube, a Karol, tu obiecałeś i tak dalej, dlatego nic nie obiecuję na przykład w landingu, czyli w ofercie kursu nie ma, że masz to zapewnione, natomiast teraz jest po prostu taka możliwość, no i o tym szczerze i otwarcie mówię, więc tutaj bardzo chętnie Ci pomogę. Czy kurs rozpoczyna się w konkretnej dacie, czy to jest to evergreen i mogę sobie wskoczyć kiedy chcę? Stety i niestety jest to kurs evergreen i na ten moment nie ma kolejnych edycji. Myślę, że jak kursów będzie więcej, to poukładamy sobie to w dane edycje, że to się zaczyna, kończy, być może cena wtedy się będzie zmieniała. Na ten moment na landingu jest napisane, że jest dostęp na 24 miesiące. Aha, właśnie. Czy na pytania do Ciebie mamy tylko 4 tygodnie, bo obawiam się, że mnie to dłużej zajmie ze względu na to, że w międzyczasie pracuję i gromadzę dopiero materiały, które wypełnią mi treść. No i właśnie, ja napisałem, że jest dostęp na 24 miesiące, ale jeszcze nie włączyłem licznika, który to mierzy, więc czy ktoś dołączył teraz, wczoraj, czy ktoś dołączył pół roku temu, to tak naprawdę i tak są jeszcze w miejscu 0, jeśli chodzi o ten licznik czasu, z tego względu, że ja uznałem, że dopiero jak ten kurs będzie miał taką postać, jak chcę, czyli ja go cały czas aktualizuję i on nie jest moim zdaniem skończony i w mojej głowie będzie skończony, jak zrobię wszystko, co mam zaplanowane w tych aktualizacjach, plus te pytania od kursantów, no to wtedy ten czas zacznie się liczyć. I dążę do odpowiedzi, że Nie tylko 4 tygodnie, tylko przez cały czas trwania kursu mamy specjalny panel do pytań i możesz tutaj pytać. Do tego za chwilę ruszamy z warsztatami, więc tam będzie więcej osób i też możemy nawzajem sobie gadać, pytać. Do tego właśnie mamy PeepSo, więc jest dużo miejsc, w których będziesz mogła czy mnie, czy innych pytać o jakieś rzeczy. I to ostatnie pytanie, właśnie sporo tych pytań, niektóre dosyć ciężkie gatunkowe, mam nadzieję, że nie przesadziłam. Dlatego na koniec trochę luźniejsze. Czy myślisz, że kobieta w mocno późnym średnim wieku, ale za to chcąca i lubiąca się uczyć WordPressa, poradzi sobie z Twoim kursem? Do tej pory uczę się na kursie i tutaj wymieniona była osoba, ale nie napisałem jaka, ale Twoje podejście do tworzenia stron bardzo mnie kusi. Będę wdzięczna, jeśli odniesiesz się do moich pytań. No to się odniosłem i do ostatniego, bo jest świetne. Myślałem o tym ostatnio, że mamy dzisiaj bardzo dużo możliwości, jeśli chodzi o pracę, o pracę dodatkową, o to, żeby zbudować swój biznes i mamy tyle narzędzi do dyspozycji, mamy tyle możliwości, że warto się po prostu nawet nie utopić w tym morzu możliwości, z tego względu, że naprawdę każdy może rozpocząć działania, które polepszą jego życie i jego finanse, bo może robić jakieś dodatkowe rzeczy, na przykład do pracy, w której uważa, że zarabia za mało. Idealny scenariusz jest taki, że ktoś, chociaż to nie dla każdego, więc od razu się schamuję z tym zdaniem, że ktoś żyje ze swojego biznesu i zarabia więcej niż w pracy etatowej, ale to powoduje, że jesteśmy zestresowani i tak dalej, i tak dalej, więc ja mówię też na swoim przykładzie, własny biznes nie jest idealny. Troszkę odpłynąłem, natomiast wracam. Czy dasz radę z moim kursem? No cóż, jeśli moje filmiki są spoko na YouTube, tutoriale dla Ciebie działają, to ja nie jestem inny w kursie. Też tak mówię, też tak tłumaczę, tylko po prostu trochę więcej rzeczy niż na darmowym YouTubie, trochę bardziej skomplikowane niektóre rzeczy. Natomiast dzięki temu, że możesz mnie o wszystko zapytać, dzięki temu, że ja mogę nawet całą lekcję dograć dla Ciebie, no to myślę, że nie ma problemu, żeby sobie poradzić na moim kursie, czy Ty, czy jakaś inna osoba, która potrzebuje wsparcia. No więc to tyle. Tłumaczę wszystko tak jak na YouTubie. No i myślę, że tutaj nie mogę nic dodać, bo po to zrobiłem kilkadziesiąt filmów na YouTube, żeby ktoś mógł zobaczyć, ocenić mnie, jak ja mówię, czy ta wiedza jest ok, czy ona jest dobrze przekazywana, czy moja osoba jest ok i tak dalej, i tak dalej. No i jeśli dla kogoś to jest ok, 7 razy powiedziałem ok, to zapraszam. No i oczywiście jeśli masz jakieś pytania, a jeśli ten film trafił na YouTube, to jeśli ktoś z Was ma jeszcze jakieś pytania, to miejsce w komentarzu, w mailu. No i mam nadzieję, że widzimy się po drugiej stronie w kursie WordPress i Gutenberg Pro. Elo!